Marciniak to frajer production.
Wracam w nocy se na chatę, jaram lekkie ziółko. W mojej blecie haszysz, czuję się jak Snoop Dogg, czuję połączenie z wódką, kurwa. Czuję połączenie z wódką. Gdy wbijam na parkiet, to obracam twoją dupką. Stawiam mi dwa szoty, robi się już późno. Sprawdzam ile gita, a na niej 12. Kurwa, prokuratura mnie w łeb trzaśnie. I już następny dzień wszystko oki. Mam na stanie jeszcze parę złotych. Kupię sobie puszkę piwa i znikam, bywaj.
Przerwa na reklamy.
Mój ziomek nie Quebo, ale mam małego i całe szczęście nie głosował na Kaczyńskiego. Wszystko będzie dobrze, ja ci to mówię. Chyba że nas zamkną za to, co mówię. Teraz trochę wyżej latam, trochę wolniej gadam, szanse maka i jak to poskładać. Nic nie wymyśliłem, taki chuj, scena to jebany rój pszczół. No i odjebane, S.